Siostry i bracia, których przenika pragnienie głoszenia dobrej nowiny. Na początku tego jubileuszowego spotkania chciałbym powiedzieć każdemu i każdej z was, dobrze, że jesteś. I chciałbym powiedzieć, dobrze, że jesteśmy dzisiaj i jesteśmy razem. I dziękuję, że możemy razem świętować. Że możemy razem z całym Kościołem świętować, że Boży Syn stał się człowiekiem i zamieszkał wśród nas. Że był jak każdy z nas, we wszystkim do nas podobny, oprócz grzechu. Że Boży Syn stał się człowiekiem, ale przyjął krzyż, umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Cały Kościół wspomina te niezwykłe wydarzenia. Wspomina i wyznaje wiarę, że Boży Syn przyszedł do nas, że On jest Panem, Jezus Chrystus i nie ma innego. I to dzisiejsze nasze spotkanie niech będzie też naszym wyznaniem, wyznaniem wspólnotowym, wyznaniem Kościoła, ale też wyznaniem bardzo, bardzo osobistym. Jezu Chryste, Ty jesteś Synem Boga żywego. Ty jesteś Panem, jedynym Panem. Ty jesteś Bogiem, jedynym Bogiem. Ty jesteś Zbawicielem, jedynym Zbawicielem. Niech wybrzmi to wyznanie dzisiaj. Przychodzimy, żeby wyznawać wiarę w Jezusa Chrystusa, Bożego Syna, który zamieszkał wśród nas. To jest niezwykła, dobra nowina. Wielki, potężny Bóg jest z nami, jest blisko, bo kocha, bo Mu na nas zależy, bo jesteśmy ważni dla Niego. Dobry Bóg jest w każdej sytuacji z nami. To, że przyjął krzyż, że podjął cierpienie, że umarł na krzyżu, to jest droga otwarcia na niebo, na zbawienie. Ale to też jest mocny sygnał, że nigdzie, w żadnym miejscu, w żadnej sytuacji nie jesteśmy sami. Że On jest zawsze i zawsze możemy na Niego liczyć.
I dzisiaj chcemy tę wiarę odnowić. Chcemy mocno powiedzieć Emanuelu, wierzymy, że jesteś z nami i bardzo, bardzo za to dziękujemy. To jest nasza nadzieja. Nie szukamy innej, nie musimy szukać innych źródeł nadziei. Naszą nadzieją jest ten, który przyszedł, który jest, który jest blisko, który nam towarzyszy. Więcej, który nam otwarł drogę do zbawienia, który pokazuje nam, dokąd mamy iść, który zwyciężył największego, największe, yy, największe źródło beznadziei, czyli grzech, który, który wybawił nas z niewoli, w którą nas grzech wprowadza. I to jest dobra nowina. Nie musimy szukać innej. To jest nasza nadzieja. Jezus Chrystus, nasz Pan, Emanuel i Zbawiciel. I dzisiaj chcemy te ważne prawdy odnowić. Chcemy sobie o nich przypomnieć, ale chcemy też wołać o Bożego Ducha, żeby ta niezwykła prawda w nas zagościła, żeby stała się nasza, żeby stała się najważniejszym odniesieniem naszych decyzji i wyborów, żeby nas kształtowała. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi, nie wystarczy wyznać, Panie, Panie. Trzeba jeszcze, żeby to wyznanie było formujące, było kształtujące. Wyznajemy razem wiarę w Jezusa Chrystusa, Bożego Syna, jedynego Zbawiciela. Wyznajemy tę wiarę i pokornie wołamy o Bożego Ducha, żeby, żeby to gdzieś mocno w nas zagościło i wydało owoc, żeby wydało owoc w naszym życiu, w spójnym życiu, zgodnym z tym wyznaniem. Ale też chcemy, jako pielgrzymi nadziei, tę dobrą nowinę nieść innym. Nie chcemy jej zatrzymywać dla siebie. Jeżeli coś jest ważne dla nas, to, to chcemy się z tym podzielić. To chcemy, żeby inni też mogli doświadczyć tej nadziei, którą my doświadczamy, gdy jesteśmy blisko Jezusa. Siostry i bracia, dziękuję, że jesteście ludźmi tego pięknego pragnienia niesienia Ewangelii innym.
Dziękuję, że podejmujecie w waszych wspólnotach, w waszych parafiach różne inicjatywy, żeby, żeby nieść Ewangelię innym. Bardzo za to dziękuję. I chciałbym, żeby ten jubileusz i nasze wspólne spotkanie i modlitwa rozbudził w nas pragnienie, żeby iść dalej, żeby nas nie zniechęciły różne trudne doświadczenia na tej drodze, szczególnie niepowodzenia ewangelizacyjne. Słyszałem, że dzisiaj nie wszyscy chcieli was słuchać. Nie wszyscy chcieli podejść. Nie zniechęcajmy się. Pierwszym wrogiem ewangelizacji jest zniechęcenie. Bo raz czy drugi się nie udało, to drodzy, idźmy i dzielmy się tym, czym sami żyjemy. Ale to słowo dzisiaj Jezusa, żeby, żeby nie zatrzymywać się na wyznaniu wiary, ale żeby zadbać o codzienność, o życie, o czyny, jest takim zaproszeniem do autentyczności, do prawdziwości, żebyśmy nie udawali w tym, co robimy, żebyśmy dzielili się tym, co rzeczywiście nas przenika i to głęboko, i żebyśmy dzielili się tym, czym sami żyjemy. Żebyśmy nie byli tylko jakimiś urzędnikami, którzy robią, bo, no bo tak trzeba, bo inni, bo wypada. Robimy, idziemy, głosimy, bo nie możemy siedzieć cicho, bo miłość Chrystusa przynagla nas, bo nie możemy się tym nie podzielić. Nie dlatego, że ktoś kazał, ale dlatego, że Jezus nas zaprosił, wezwał i my poruszeni idziemy. To ważne, bracia i siostry, że idziemy, ale również ważne to, dlaczego idziemy, co nas motywuje. I to dzisiejsze słowo jest zaproszeniem do tego, żebyśmy oczyszczali nasze intencje. Żeby najważniejszą intencją było, była chwała Boża, wypełnienie woli Jezusa.
Ale trzeba także nam pytać, jak? To, że mamy piękne pragnienia, Bogu chwała. To, że chcemy czynić to z miłością, dobrze. Ale jeszcze trzeba nam pokornie dzisiaj wołać, jak to robić, Jezu? Pokaż, poślij Twojego Ducha. Jezus obiecał nam, że nas nie zostawi. I wierzymy, że prowadzi wspólnotę Kościoła, że jest w Kościele i jest także z tymi, którzy chcą nieść dobrą nowinę innym. I dlatego im bardziej doświadczamy naszych ograniczeń, naszych niemocy, im bardziej doświadczamy, że nasze słowo się odbija, nie jest przyjmowane, tym bardziej trzeba wołać o Bożego Ducha, bo to On jest pierwszym źródłem ewangelizacji. To On może dotknąć każdego serca. To On może otworzyć serce na dobrą nowinę. To On może przemieniać serce, nie my. Ewangelizacja wymaga od nas pokory. Tak jak Paweł, który dzisiaj uznaje w pierwszym czytaniu, że, że był grzeszny, że Jezus go zbawił, jego grzesznika. Potrzeba nam pokory, świadomości naszych ograniczeń, naszych słabości i potrzeba nam pokornego wołania. Doświadczenie słabości nie tyle ma nas zniechęcać, gdzieś blokować, zatrzymywać. Ma nas tym bardziej otwierać na Bożą łaskę. Panie, ja nie potrafię, mi kiepsko wychodzi, ale Ty możesz. Oto jestem. Posyłaj mnie, posługuj się mną. Dzisiejszy dzień zaprasza nas, byśmy uczyli się dyspozycyjności. Skoro Duch Święty ma być pierwszym i jest pierwszym źródłem ewangelizacji, to my jesteśmy po to, żeby, żeby być Jego narzędziami. Będziemy, im bardziej, bardziej otworzymy się na, na Jego łaskę, Jego działanie, Jego dary i charyzmaty, jeżeli pozwolimy Mu działać.
Czas jubileuszowy to czas wspominania, czas dziękczynienia, ale to także czas nabrania ducha, żeby iść dalej, żeby z jakąś Bo- Bożą pomocą bardziej jeszcze, yy, bardziej jeszcze służyć dziełu ewangelizacji. Jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy ludźmi drogi. Ciągle trzeba nam o tym pamiętać. Być człowiek, być pielgrzymem to zgodzić się na drogę, to zgodzić się na rozwój, na poszukiwanie. I dzisiaj chciałbym, drodzy, podpowiedzieć trochę takich pięć prostych myśli chciałbym wam zostawić, które chciałbym, żeby były ważnym odniesieniem na drodze rozwoju. Pierwsza, pierwsza myśl. Jezus Chrystus w centrum życia i działania. On jest najważniejszy. Jesteśmy Jego uczniami. To On jest Panem. To On jest naszym Zbawicielem. I bardzo trzeba nam troszczyć się o naszą wiarę. O to, żeby On był także najważniejszy, żeby On był w centrum życia naszych wspólnot. I to tak mocno, jednoznacznie i bezwzględnie. Nikt ani nic nie może być ważniejsze w życiu naszych wspólnot. Jezus, Jego szukamy, Jemu chcemy służyć, Jego wołamy o łaskę, do Niego wołamy o łaskę i Jego świętą wolę rozeznajemy. Szukajmy w naszych wspólnotach woli Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech Boża chwała, chwała naszego Pana Jezusa Chrystusa będzie najważniejszym kryterium i życia, i działania, i osobistego, i wspólnotowego. Jeżeli pojawiła, pojawiłaby się jakaś myśl, może nawet poruszająca, jakiś pomysł, może niezwykły, ale nie byłby, nie byłby na chwałę Jezusa, nie służyłby Królestwu Bożemu, to proszę go nie podejmować. Wszystko na chwałę Jezusa.
Drugi, druga myśl, którą chciałbym wam zostawić, to jest miłość wzajemna. Mówiąc innymi słowy, autentyczność życia wspólnoty. W naszych wspólnotach, wspólnotach uczniów Jezusa, każdy jest ważny. Dla każdego jest miejsce. Każdy ma swoje powołanie, ma swoją godność, powołanie, zadanie. I róbmy wszystko, żeby każdy mógł doświadczyć w naszych wspólnotach swojej podmiotowości. Bardzo ważne jest, żeby we wspólnocie widzieć człowieka. I bardzo ważne jest, żeby dbać o relacje, o więzi, ale niech to będą więzi przeniknięte Bożą miłością. Niech to będą więzi takie, jak o których mówi Jezus, przeniknięte miłością wzajemną, czyli miłością, w której każdy doświadcza, że jest ważny, kochany, przyjęty i każdy może kochać. Miłość wzajemna czyni nas szczęśliwymi, bo doświadczam bycia kochanym i kocham. Wzajemność. Trzecia propozycja, trzecie zaproszenie to jest: dbajmy, aby nasze wspólnoty były wspólnotami wzrostu, czyli wspólnotami formacji. Idziemy, rozwijamy się. Trzeba nam troszczyć się o to, żeby bardziej żyć mocniej. Odkryliśmy Jezusa. Uznajemy Go jako naszego Pana i Zbawiciela. Niech On nas prowadzi, niech nas przemienia, niech nas czyni swoimi uczniami coraz bardziej i mocniej. Papież święty Jan Paweł drugi pokazał nam drogę wzrostu w tych trzech słowach, mówiąc o relacji z Jezusem. Poznać, pokochać, naśladować.
Poznać, pokochać, naśladować. To jest nasza droga. Ale troszczmy się o rozwój, o drogę. Zobaczmy, Jezus gromadzi swoich uczniów, ale potem ich, im towarzyszy i przeprowadza ich przez różne doświadczenia. Nie stoją. Jakże ważne jest, żebyśmy troszczyli się o rozwój nasz. Bardzo ważnym kryterium rozwoju jest spójność życia. Czy to, w co wierzę, jest zgodne z tym, jak żyję. Bardzo ważnym kryterium wzrostu, rozwoju jest służba. Im bardziej idę z Jezusem, im bardziej doświadczam Jego miłości, także tę Jego miłość, która przychodzi przez siostry i braci, tym bardziej chcę dawać siebie, chcę służyć, chcę być dla innych. Tym bardziej moje serce jest otwarte, wrażliwe, gotowe do wyjścia. Dbajmy o to, by nasze wspólnoty wzrastały. Czwarta, czwarty punkt odniesienia to jest więź z Kościołem. Każda wspólnota jest gdzieś zako- zakotwiczona w parafii, w diecezji. Dbajcie o tę więź. Dbajcie, proszę, o ducha służby, także takiej zewnętrznej, wobec tej wspólnoty, z której wyrastacie. Pytajcie siebie w waszych wspólnotach nie tylko, co my potrzebujemy z parafii, ale także, co my możemy dać parafii. Jak możemy tej wspólnocie służyć. Jak możemy służyć diecezji. Dbajmy też, proszę, o takiego dobrego ducha posłuszeństwa Kościołowi, wierności nauczaniu Kościoła, ale także bardzo proszę o modlitwę w intencjach Kościoła. Ta więź z Kościołem bardzo rozszerza życie wspólnoty, pogłębia je. Nie jesteśmy tylko dla siebie. Jak papież Franciszek mówi, wspólnota nie może być autoreferencyjna. Wychodzimy, jesteśmy w szerszym kontekście kościelnym. I piąte zaproszenie to jest zaproszenie do tego, żeby wyjść i dzielić się. Dojrzała wspólnota jest zawsze wspólnotą wychodzącą.
Spotykamy się, modlimy się, troszczymy się o siebie, służymy sobie i to nas porusza, że nie chcemy tego doświadczenia zostawić dla siebie, zostawić dla siebie. Chcemy innym to zanieść, chcemy się opowiedzieć, chcemy innym opowiedzieć, co jest radością naszego życia, co to życie kształtuje, co to życie formuje. I proszę, módlmy się dzisiaj o odwagę wyjścia, o to, żeby strach, lęk, niepokój, jak nas przyjmą, czy przyjmą, czy się nie wyśmieją, żeby nas to nie zatrzymało. Ale też pokornie prośmy Bożego Ducha o dar umiejętności, byśmy wiedzieli, jak głosić. Trzeba nam ciągle pytać o sposób głoszenia. Trzeba nam ciągle badać, czy ten sposób, w którym chcę dobrą, no, dobrą nowinę przekazać, czy on się spotyka z tymi ludźmi, którzy teraz mnie słuchają. Czy gdzieś to nie jest gdzieś w próżni. Żeby głosić, trzeba najpierw spotkać drugiego człowieka, wejść w relację. Wołajmy o ten dobry sposób. Wołajmy też o to, żebyśmy umieli być autentycznymi świadkami, żebyśmy byli prawdziwi w tym dzieleniu się, nie udawali, ale też byśmy umieli uzasadnić nadzieję, którą nosimy, byśmy umieli argumentować naszą wiarę. Dzisiaj bardzo potrzebujemy także tego wymiaru ewangelizacji, uzasadnienia tego, w co wierzymy. I na koniec, jako że już tutaj nam przypominają, chciałbym, drodzy, zaprosić do tego, żebyśmy tę ewangelizację, jasne, że każdy rozeznaje swoje środowisko, ale są trzy środowiska, które szczególnie potrzebują dzisiaj dobrej nowiny. To są ludzie młodzi. Widzimy dzisiaj wielu młodych, którzy, którzy zobojętnieli. Może wielu z nich chodzi na katechezę, ale nie ma ich na liturgii. To znaczy, że Jezus nie jest dla nich ważny. To znaczy nie, nie odkryli Go jako miłości swego życia.
I to jest nasze zadanie. Drugie pole to są ci, którzy dorośli, którzy odeszli w ostatnim czasie, którzy może niektórzy zobojętnieli, niektórzy mówią, że ta pandemia czy inne okoliczności, ale także ci, którzy jakoś w Kościele poczuli się zranieni, odrzuceni i którzy się odwrócili. Nie przekreślajmy ich, ale wychodźmy z dobrym słowem. I trzeci, trzeci obszar, trzecia y, przestrzeń to są migranci, których mamy w naszej diecezji coraz więcej. I wielu z nich nie słyszało jeszcze dobrej nowiny o Jezusie. Niektórzy są ochrzczeni, ale bardzo wielu jest nieochrzczonych. I może warto, żebyśmy także pytali, jak im możemy głosić dobrą nowinę. Jako wspólnota Kościoła często ich wspieramy, chociażby przez pomoc różną, charytatywną, i to jest ważne. Ale też pytanie jest, jak im zanieść Jezusa, żeby Go pokochali i żeby w Niego uwierzyli. Spróbujmy podjąć to zaproszenie. Siostry i bracia, dziękuję, że jesteście. Dziękuję za to wszystko, co robicie na co dzień w waszych wspólnotach, parafiach, za to, co robicie dla naszej diecezji, dla Kościoła. Niech ten jubileusz będzie czasem pięknego świętowania, ale także czasem nabrania ducha, żeby pójść dalej, mocniej i głębiej. Amen.